Cześć, witam was w odcinku, gdzie będziemy komentować no, wasze historie, czyli nie, że wasze, tylko że kanału wasze historie. Będziemy tu komentować, a nie tylko wstawiać. A więc zostawcie łapkę w górę i suba i możemy lecieć.
Cześć, mam na imię Jack i jestem z niezwykłą historią. W moim życiu nastąpiła ostatnio pewna zmiana, o której chciałbym wam opowiedzieć. Byłem zupełnie normalnym dzieciakiem.
Czy ja tu usłyszałem normalne? Zobaczmy sobie na jego ubiór. Yy, na jego włosy, na, na jego koszulkę. Nie wiem, czy to w ogóle koszulka. Na jego spodnie. Na jego buty. Co to jest? Zobaczcie sobie na jego buty. To są jak kamień. Zobacz. Pomyślcie sobie, na jakby to był kamień. Dobra.
Przyjaciele, sport, hobby. Pewnego dnia jednak wszystko się zmieniło. Byłem przekonany, że moje życie dobiegło końca. Zastanawiacie się, co mogło się wydarzyć? W kompletnie idiotyczny sposób straciłem niemal całą prawą rękę. Mój tata kosił trawę, ja przechodziłem obok, potknąłem się i wpadłem prosto pod przejeżdżającą kosiarkę. Nie pamiętam zbyt wiele.
Przepraszam. Ale żeby potknąć się o kamień, który można przesunąć, normalnie przesunąć nogą i żeby się jeszcze o to potknąć. Ja nie wiem, jak wy, może wam to się przydarza, ale mi się to jeszcze nie przydarzyło, żeby potknąć się o kamień. Yy, ale jeśli to by przyklejony, taki mocny, taki, który już tam siedział, no to to powinno być na jakimś, nie na trawie, tylko na takiej skale, czy na czymś. Czy na, tak, na tamtych yy, ich, no tej kamiennej podłodze. A nie na trawie. Tak to można to normalnie przepchać. Nie wiem, o co chodzi, ale dobra.
Czułem potworny ból, ale przypominam sobie jakiś krzyk. Nie wiem, czy mój, czy taty. Było mnóstwo ciemnoczerwonej krwi, jak w makabrycznym filmie. Później widziałem już tylko ciemność. Obudziłem się w szpitalu. Cały czas czułem ból, ale teraz już dało się go wytrzymać. Zobaczyłem moich rodziców siedzących obok łóżka. Mama płakała, a tata był blady jak ściana.
Film z lat osiemdziesiątych.
Właśnie wtedy dowiedziałem się, że moja ręka została dosłownie poszatkowana i
Posiadkowana, posiadkowana. Yy, czy to siatkuje, nie? W sumie rację, nie wiem.
że lekarze nie byli w stanie jej uratować. Nie pojmowałem jeszcze, co to oznacza. Na razie po prostu cieszyłem się, że żyję.
Akurat tą stronę musiałem zamazać, bo źle ona wyglądała.
Zrozumienie przyszło nieco później. Leżąc w szpitalu, zorientowałem się, że nie jestem w stanie niczego zrobić, bo zawsze byłem praworęczny. A ponieważ czułem się bardzo słaby, w ogóle nie umiałem zapanować nad lewą ręką. Wkrótce jednak trafiłem pod opiekę rehabilitantki, która powiedziała, że to całkowicie naturalne i niedługo się przyzwyczaję. Zwłaszcza jeśli będę stosował się do wskazówek programu adaptacyjnego. Fizjoterapeutka powiedziała też, że za jakiś czas będę mógł nosić protezę.
Dosłownie. Nowy poziom. Nie no.
Ćwiczenia rozpocząłem w szpitalu, a potem kontynuowałem je w domu. Oczywiście na początku nie chodziłem do szkoły, musiałem zapomnieć o uprawianiu sportu i graniu na gitarze, a przecież przed wypadkiem tak bardzo to lubiłem.
Wiem, i co?
Było to, że w ogóle nie udało mi się przystosować. Nic nie potrafiłem zrobić lewą ręką. Ani pisać, ani ubrać się, ani nawet jeść. Robiłem co mogłem, ale czułem się jak totalny nieudacznik, bo sytuacja wcale się nie poprawiała. Zacząłem popadać w depresję. W pewnym momencie po prostu się poddałem. Całymi dniami siedziałem w moim...
Nie poddałeś się, tylko rozleniwiłeś.
Do tego nie potrzebowałem rąk. Moi rodzice postanowili porozmawiać z panią doktor. Powiedziała, że powinienem wrócić do szkoły, żeby odnowić znajomości. Nie mogłem jednak jeszcze otrzymać protezy, było na to za wcześnie. Bałem się wrócić do moich przyjaciół jako osoba niepełnosprawna. Nie wiedziałem, jak zareagują.
Tragicznie.
Okazało się, że nie było tak strasznie, nawet jeśli nie mogłem już z nimi robić tych samych rzeczy co kiedyś.
Aha.
Ponieważ nadal nie umiałem posługiwać się lewą ręką, musiałem prosić kolegów o pomoc.
I ci dobrze tak.
To było żenujące. Co gorsza, w czasie mojej nieobecności do naszej szkoły zaczęła chodzić nowa dziewczyna, która od razu bardzo mi się spodobała.
Wątpię.
Próbowałem nawet pokonać swoją nieśmiałość i pewnego razu zaprosiłem ją na randkę. Gdybym był zdrowy, może miałbym u niej szansę. Jednak ona popatrzyła na mnie ze współczuciem, uśmiechnęła się i powiedziała: wiesz, Jack, myślę, że w tej sytuacji to nie jest najlepszy pomysł. Chyba rozumiesz. I odeszła, a ja stałem tam jak idiota. Ta sytuacja na pewno nie podniosła mnie na duchu. Był to raczej jeden z najgorszych momentów w moim życiu. Apatycznie przystosowywałem się do nowej sytuacji. Nadszedł też czas założenia protezy, ale ponieważ nadal miałem ogromne trudności w posługiwaniu się lewą ręką, była to dla mnie niewielka pociecha. Czytałem o bionicznych protezach, które naturalnie zastępują amputowaną rękę, perfekcyjnie naśladując wszystkie jej ruchy. W moim przypadku byłoby to idealne rozwiązanie. Moja rodzina nie należała do bogatych i w najlepszym wypadku musiałbym odkładać na taką protezę wiele lat.
No i dobrze, niech zbiera sobie wiele lat.
Odłożyć je na później. Musiałem dostosować się do zaistniałych okoliczności. Cały czas powtarzałem sobie, że na szczęście żyję. Pewnego razu, kilka dni przed założeniem protezy, wróciłem do domu, a tam czekało na mnie przyjęcie niespodzianka. Zjawili się wszyscy moi krewni, przyjaciele, a nawet sąsiedzi. Nic z tego nie rozumiałem, moje urodziny były dopiero za cztery miesiące. Kiedy dowiedziałem się, o co chodzi, aż usiadłem z wrażenia i nie potrafiłem wypowiedzieć słowa. Moja rodzina zebrała pieniądze od wszystkich ludzi.
Dla Jacka.
Miałem dostać bioniczną rękę. O Jezu, zostanę cyborgiem.
Nie. Ty nie dostaniesz oka, tylko rękę.
Mogłem przestać dziękować Bogu, Wszechświatowi i wszystkim siłom, które zesłały tych wspaniałomyślnych ludzi. Kiedy przyszedłem do szkoły z moją bioniczną ręką, z miejsca stałem się gwiazdą. Zdążyłem już z nią poćwiczyć, dlatego byłem w stanie wykonywać bardzo precyzyjne ruchy. Otoczyli mnie szkolni znajomi i co chwilę prosili, abym kolejny raz pokazał, jak działa moja ręka. W pobliżu stali też moi bardzo dumni przyjaciele. Każdy z nich oddał swoje kieszonkowe, aby mnie uszczęśliwić. Otrzymałem nawet nowe przezwisko – Terminator.
A powinieneś mieć na imię Jack bez rąk.
Proszenie od tej dziewczyny, która mi się podobała. Zapytała, czy twoja propozycja nadal jest aktualna? Miałbyś ochotę się spotkać i pokazać mi, jak działa twoja ręka?
Ona go tylko przy... wykorzystywuje. Na rękę.
To nie jest najlepszy pomysł. Chyba rozumiesz. Teraz jako Terminator wiem, że dopóki otaczają nas ludzie, którzy dobrze nam życzą, nie należy się poddawać. A tym, którzy lubią nas tylko wtedy, kiedy dobrze nam się wiedzie, mogę powiedzieć tylko jedno. Hasta la vista, baby. To było...
Co? Co to amerykański człowiek? Co to? Ameryka?
Podzieliłem.
Nie, Polska.
Jeśli wasze historie też mogą przynieść komuś nadzieję, proszę, napiszcie o nich w komentarzach. Podzielcie się moją opowieścią z przyjaciółmi.
Okej, w sumie to jest tyle i na.